Pytaniem, które często słyszę, jest, dlaczego zdecydowałem się kandydować na burmistrza miasta. Otóż wszystko zaczęło się w tym miejscu, które możecie zobaczyć za moimi plecami, miejscu mojego dzieciństwa, kiedy to okazało się, że właśnie w tym miejscu ma być budowana droga ekspresowa, która na zawsze zniszczy te tereny jako mm, rekreacyjne i wypoczynkowe i pozbawi ich uroku mieszkańców miasta. Wtedy też grupa mieszkańców zwróciła się do mnie z racji mojego doświadczenia zawodowego i wiedzy prawniczej o to, żebym przygotował petycję skierowaną do władz i poprowadził protesty, które miały wpłynąć na decyzję o przebiegu tej drogi, tak aby znaleźć inną lokalizację dla jej przebiegu. Dzięki wspólnemu działaniu i zaangażowaniu wielu osób udało nam się doprowadzić do tego, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, która jest inwestorem tej e, drogi, została zmuszona do rozważenia alternatywnych wariantów jej budowy i tym samym sprawa ta pozostaje ciągle otwarta i dalsze nasze działania, mam nadzieję jako burmistrza, doprowadzą do tego, że uda się te tereny ocalić. Wtedy też nieco później zaczęły już padać pewne propozycje i namowy co do tego, żebym zdecydował się właśnie wziąć sprawę w swoje ręce i wystartować na burmistrza lub zaangażować się w jakiś inny sposób w lokalną politykę. Szalę przeważyła propozycja, którą za pośrednictwem mojej mamy złożoną podczas otwarcia tutaj oddziału chemioterapii w naszym szpitalu złożył pan burmistrz Grzegorz Watycha, abym startował z jego list wyborczych na radnego. No więc wtedy <laughs> też podjąłem decyzję, że chyba wystartuję, ale nie na radnego, na burmistrza, tylko właśnie na samego burmistrza. Myślę, że moja kandydatura przyniesie mieszkańcom to, czego oczekują. To, że Nowy Targ zostanie zwrócony im jako ich miejsce do życia.
Stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, I hear freedom calling, calling me to answer. Gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones.